Cześć! Wczoraj Polacy wygrali z Iranem w siatkówkę. Właśnie na Tauron Arena odbywa się memoriał Huberta Wagnera. Dzisiaj Polacy będą grali z Argentyną, a my już za nieco ponad miesiąc spotkamy się wspólnie na turnieju negocjacyjno-mediacyjnym dla biznesu. Jeżeli lubisz negocjacje, jeżeli chcesz się sprawdzić, stwórz trzyosobowy zespół negocjacyjny, zgłoś się reprezentując swój dział lub swoją firmę i weź udział w turnieju negocjując z zespołami reprezentującymi inne firmy. czwartego października na Tauron Arena Kraków. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.
Udział w ogólnopolskim turnieju negocjacyjno-mediacyjnym dla biznesu to prestiż i fantastyczna zabawa. Zapraszamy do udziału w turnieju przedstawicieli działów zakupów, sprzedaży, każdego, kto chciałby sprawdzić się w trakcie zespołowych rund negocjacyjnych. A może w celu jeszcze lepszej integracji chcielibyście zaprosić do drużyny reprezentującej Waszą firmę przedstawicieli różnych działów?
W tym roku po turnieju zapraszamy Was również do Browaru Lubicz, gdzie wspólnie będziemy celebrowali dobrą zabawę i gratulowali zwycięzcom turnieju.
Dzień dobry. Za mną Tauron Arena Kraków, obecnie arena zmagań między innymi polskich siatkarzy. czwartego października z kolei będzie to arena zmagań najlepszych w Polsce pełnomocników, mediatorów oraz negocjatorów. Jeżeli chcesz wziąć udział w tej jednej z najlepszych imprez dla negocjatorów, mediatorów, zapisz się na stronie negocjacje i mediacje kropka biz. Zapraszamy.